Hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. Przyznam wam się do czegoś. W ogóle jest rano, jak słychać po moim głosie i pewnie widać po godzinie. Ale za każdym razem, jak właśnie jest hej, hej, witajcie w moim vlogu, to w głowie muszę sobie odśpiewać witajcie w naszej bajce. Jest jakoś tak, witajcie w moim vlogu, witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce. <laughs> Nawet nie pamiętam słów, ale muszę sobie to odśpiewać, żeby wyrzucić chyba z systemu, wyrzucić z głowy. Znowu dzisiaj w kuchni, bo wyciągnęłam tą maskę, którą dostałam ostatnio od La Rose. Ja jestem jej bardzo ciekawa i czekałam, kiedy zacznę <laughs> nagrywać vloga, bo powiedziałam wam w holu, że może wypróbujemy ją razem i wiecie, no nie chciałam jakby tego zrobić poza vlogiem, bo w sumie mogłabym na Instagram też to wrzucić i też jakby wiele z was by się ucieszyło, bo też wiele z was jest na Instagramie, ale właśnie chciałam to zrobić tutaj i teraz próbuję to wyciągnąć, żeby tego jakoś nie zniszczyć, ale to nie jest taka prosta sprawa, bo ta maska się wcale, słuchajcie, nie chce za bardzo wyciągać. Okej, dobra. Dobra, dobra, udało się. Wyciągnęłam maskę. Maska wygląda tak, jest w takim plastikowym opakowaniu. Trochę jak ta maska z Sanefmed. Jest w plastikowym opakowaniu, pomiędzy plastikowym czymś? Nie, ale tutaj dobra, czyli tu zdejmujemy najpierw jedną osłonkę. Dobra, i czyli teraz tu powinnam mieć maskę. O, jest maska, dobra. I ho, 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 widzicie, jak ona jest właśnie, jaki ma kolor. No dobra, zakładamy. O, zimne. Zimne, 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 zimne. No trzymałam w lodówce, to trudno, żeby było inne. O, ale jakie to jest przyjemne tutaj teraz tak sobie pomaziać tym i delikatnie pomasować. O, no dobra. O, maska jest chyba troszkę za mała na moje oczy. No, poszłam do lusterka się przyjrzeć, ale tak, tutaj mi zachodzi. Tutaj niestety jest troszkę przymała na moje oczy. Możecie się dokładnie przyjrzeć. Wygląda fajnie, no wygląda, wiecie, tak robi wrażenie. Natomiast zobaczymy, jak będzie z jej efektami. Zaraz przeczytam, co tu w ogóle jest. Jest to hydrożelowa maska na okolice oczu z ekstraktem z perły i lawendy. Maska przeznaczona jest na całą okolicę oczu, nie tylko pod oczy, aby zrewitalizować, rozjaśnić i doenergetyzować skórę. To są trudne <laughs> słowa o poranku. Oczyścić skórę, tralalala. Za pomocą szpatułki wyjąć parę płatków ze słoiczka? La Rose. Coś wam nie wyszło. No ale nie jest to zbyt skomplikowane, co należy zrobić z tą maską, więc ta instrukcja obsługi może nie jest szczególnie ważna, ale warto zwrócić uwagę. Dobra, ja sobie zrobię herbatkę, Posiedzę sobie troszeczkę z tą maską, zobaczymy, jaki będzie efekt, bo na razie efekt jest taki bardzo podobny do płatków hydrożelowych, z tym, że na większym obszarze, tak? Bo tutaj dosyć szeroko idzie, tutaj też, no brwi to wiecie, że ja mam jak generalnie Breżniew, więc w brwiach tego nie czuję, ale jeżeli mamy powiedzmy bardziej delikatne brwi, mniejsze albo prawie wcale ich nie mamy, bo też tak bywa, no to wtedy tutaj też będzie ona oddziaływać. No ja akurat mam jak mam, no nic na to nie poradzę. Ja tu ładne przejścia porobiłam, jak nalewam herbatę, jak nalewam wodę i się okazało, że nie włączyłam nagrywania. W każdym razie herbatka się robi. Cały czas, słuchajcie, używam tej herbaty Lipton, mięta z eukaliptusem. Bardzo, bardzo ją lubię. Mam co prawda inne, bo mam jeszcze tą z Lidla, mięta ze skórką cytrynową oraz po prostu klasyczną miętę też. To są w zasadzie jedyne herbaty czy też napoje, jakie ja piję. Ale właśnie nagrałam, jak tutaj ładnie zalewam i potem zaczęłam mówić o kiełkach, że właśnie wysypałam resztkę kiełków, którą mam. Bardzo często mnie pytacie, do czego ja je używam i w ogóle po co i tak dalej. No to jest trochę jak rzodkiewka po prostu, tylko że jeszcze nie wyrośnięta. Bo to są kiełki rzodkiewki, czyli malutkie. Ale ja po prostu lubię, bo one są takie ostre i jakby to powiedzieć, no chyba głównie ostre, bo niestety rzodkiewka w tym roku była paskudna, szklana, niedobra i dlatego właśnie, chociaż ja zawsze kiełki lubiłam i zawsze, zawsze jadałam, to w tym roku tym bardziej. I jakiś czas temu Wam mówiłam, że właśnie coś jest tak, że te kiełki nie chcą mi za bardzo kiełkować i mam wrażenie, że w ogóle bardzo dużo mi nie wykiełkowuje. I zasugerowałyście, żeby najpierw je zalać, czego ja nigdy nie robiłam, a okazuje się, że na opakowaniu było to napisane, ale ja chyba nigdy tego nie przeczytałam. Tak więc zalałam sobie nową porcję kiełek. Tutaj mam kiełki w stadium dzień drugi i w tej chwili nie mam co jeść, bo kupiłam w ogóle jeszcze kiełki przy okazji, ale one przyjdą dopiero po chyba 16, o ile się nie mylę. Tak więc to sobie tutaj leży w takim dosyć mocno, jak widzicie, nasłonecznionym miejscu. A ja właśnie, herbatka się już pewnie naciągnęła, to idę właśnie wypić herbatkę. Tak, tu jeszcze na narożniku leżą rzeczy z filmów, które <laughs> nagrywałam w zeszłym tygodniu, a w zasadzie to w weekend. Chociaż nie, bo haul nagrywałam w zeszłym tygodniu, bo haul był w poprzedni piątek, a ciuchy nagrywałam w weekend, ale ciuchy to już widziałyście na kanale, bo były w środę. Tylko właśnie jeszcze muszę je poskładać, zamówić kuriera i odesłać to, czego nie zostawiam. Jeżeli nie widziałyście tego filmu, no to oczywiście odsyłam Was na górę. Na górę? Mój mózg się naprawdę jeszcze nie obudził. Odsyłam Was tutaj właśnie w karcie będziecie miały, no i też oczywiście na ekranie końcowym.
Oho, nie ma nic z rana lepszego niż ciepła herbatka. Chociaż oczywiście są osoby, które piją z rana kawę bardziej niż herbatę. Ja akurat jestem osobą, która pije herbatę, bo dla mnie kawa nie działa pobujająco. Naprawdę, mózgu, obudź się. Nie działa Serio. Nie działa pobudzająco. W ogóle w sieci pojawił się najnowszy trailer do Doctor Strange and Multiverse of Madness, który pojawi się w maju w kinach i po prostu jaram się. To są coraz bardziej popieprzone i pokręcone te filmy, ale mimo wszystko ja je uwielbiam. Bardzo lubię też Benedykta Cumberbatcha. W ogóle cały Marvel, no to się zrobiła już taka, wiecie, wielka maszynka do zarabiania pieniędzy trochę i pewnie gdzieś tam można twierdzić, że po drodze gubią trochę to, z czym zaczynali ten pierwszy Iron Man, pierwsi Avengersi, ale jednak no mnie one nadal je cieszą i no, Spider-Man byłam w kinie i bardzo, bardzo mi się podobało. Naprawdę miał takie Endgame vibes, bardzo klimatem przypominał mi właśnie Endgame. I było też bardzo dużo takich postaci, wiecie, z różnych filmów, które się pojawiły na przestrzeni. Nie będę wam wszystkiego mówić, bo może są osoby, które nie widziała, jeszcze chcą zobaczyć, chociaż wiecie, no minęło już 2 miesiące, ale mimo wszystko wolę tego nie robić. No i tutaj, jeśli chodzi o Doktora Strange'a, to też się mówi, że mają się pojawić postacie właśnie z innych filmów, są różne spoilery. Nie będę wam mówić, zdradzać kto, bo może właśnie tego nie chcecie, nie lubicie. Ja powiem wam tak, niektóre spoilery spoko, przyjmę, ale niektóre nie i lubię czegoś nie wiedzieć i lubię być zaskoczona w kinie, więc to nie jest tak, że ja czytam wszystko. Wiadomo, że na przykład to, co jest pokazane w trailerze, ma nas zachęcić do tego, żebyśmy obejrzeli film, trochę jak, nie wiem, zdjęcia sukienek w katalogach czy na stronach. Więc jakby takie, wiecie, filmy pod tytułem rozkładamy trailer na części pierwsze, to oglądam. Ale jeżeli gdzieś już są jakieś takie bardzo duże spoiler warning i tak dalej, to już nie, bo chcę mieć przyjemność po prostu, jak pójdę do kina. Więc pojawił się trailer właśnie do Marvela, do Doctor Strange and Multiverse of Madness. Pojawił się trailer do drugiego sezonu Bridgerton, który to pojawi się w marcu, czyli w zasadzie już za 38 dni. Tak więc bardzo mnie to cieszy, bo akurat Bridgerton bardzo lubię i tak sobie stwierdziłam, że chyba obejrzę sobie pierwszy sezon, zanim drugi sezon się pojawi. Zrobię taki sobie może weekendowy binge watching, chociaż wiecie, w weekendy to ja nie mam za dużo czasu, bo filmy same się nie nagrają i z reguły jest tak, nie jestem w stanie z reguły nagrać 3 filmów w weekend, po prostu fizycznie nie daję rady, jestem zbyt zmęczona na to, więc z reguły jest tak, że w weekend nagram 2 filmy, I potem w tygodniu nagrywam właśnie ten, który widzicie w piątek. I czasami jest to haul, czasami jest to jakiś makijaż, czasami jest to pogadanka, czasami jest to vlog, tak jak w tej chwili. Tak więc te piątkowe filmy są raczej bardziej takie na luzie bym powiedziała, takie wiecie, wesołe, takie weekendowe, takie piątkowo-wieczorne, bo tak mi po prostu jest też wygodniej. No jakby pracując poniedziałek, piątek, 9, 17, chcąc mieć troszeczkę jakby też czasu dla siebie, jakiegoś życia powiedzmy, nie wiem, pójść na zakupy, wyjść gdzieś, czasami też muszę po prostu pójść do mamy i czasami nawet po prostu pół weekendu mam wyjęty, bo jestem u mamy, bo na przykład pójdę jej zrobić zakupy, po prostu posiedzieć, pogadać, poplotkować, wiecie, no różne rzeczy. Więc no te weekendy też mam tak zajęte, ale myślę, że dam radę jakoś zrobić jakiś taki właśnie może wieczorek albo dwa, bo w sumie tam jest 8 odcinków czy 10 odcinków, chyba 8 odcinków. Właśnie pooglądać sobie i przed drugim sezonem obejrzeć wszystko naraz. Dobra, myślę, że czas już zdjąć tą maskę, bo generalnie zanim włączyłam to nagrywanie, to już trochę z nią posiedziałam. Powiem Wam tak, maska bardzo fajna, w takim sensie, że podoba mi się, że ona ma ten taki iridescent kolor. Bardzo mi się to podoba i jestem na tak. Jeśli chodzi o działanie pod oczami, to bardzo podobne do płatków, czyli ja to trochę stosuję jak placebo. Sorry, wybaczcie, no bo tu bardzo mocno światło wpada i widzę, że troszkę na twarz wariuje. Ja to traktuję jak placebo. Ja nie traktuję płatków pod oczy jako etapu pielęgnacji, który ma mi coś dać. Ja to traktuję jako przyjemny etap, który jest dla mnie, bo ja go lubię, bo mi sprawia radość. I tak jest podobnie z tą maską. To znaczy ja nie czuję, żebym tutaj miała nie wiadomo jakie wygładzenie i w ogóle nawilżenie. To jest jedno użycie maski. Nie oszukujmy się, nic nam takiego czegoś nie da. Ale mimo wszystko jest takie bardzo, bardzo fajne. Uczucie jest po prostu jak po płatkach hydrożelowych. A ponieważ ja płatki hydrożelowe, żelowe, naprawdę mózgu. A ponieważ ja płatki hydrożelowe bardzo lubię, no to ta maseczka też jest całkiem, całkiem fajna. Tak więc jak będą jakieś promki, niestety teraz na La Rose się skończyła właśnie promocja, bo była promocja minus 14% na Koreę, ale to informowałam Was właśnie w poprzednim haulu, na Instagramie kilka razy. Oho, na ile się zaczynają? 8 godzina. Na Instagramie kilka razy. Czas się brać do roboty. No to myślę, że można poczekać na jakąś kolejną promkę, a kto wie, może Petite Fille po prostu będzie sam z siebie w promocji, tak więc jak będzie, to na pewno będę dawać Wam znać, natomiast no, jeśli chodzi o wrażenia, to takie bardzo podobne do płatków hydrożelowych i mi się ogólnie podoba, tak więc jak będę miała jeszcze kiedyś okazję czy zakupić, czy może dostać od sklepu, to ja z wielką chęcią. Jak to na Frankenvloga przystało, mamy kolejny dzień, bo wczoraj powiem Wam, że miałam tak Zabiegany dzień, że jak skończyłam i usiadłam i popatrzyłam, że jest 20:30, a ja dopiero wróciłam do domu, dopiero zmyłam makijaż, to powiem Wam, że po prostu już nie miałam siły sięgnąć po aparat, no stwierdziłam, że nie. W ciągu dnia za bardzo nie miałam czasu, jak się odezwać, a że testuję nowy podkład, no to też jakby już pod koniec dnia nie chciałam Wam po prostu zdradzać, jak on wygląda. Póki co teraz jest na świeżo, więc jeszcze się mogę Wam pokazać, ale też pewnie jeżeli się odezwę, to już na koniec dnia i albo po zmytym makijażu, albo może wiecie, następnego dnia zobaczymy, jak się tutaj ułoży. Teraz sobie zrobiłam przerwę i też na Instagramie Wam pokazywałam któregoś tam dnia, że właśnie po prostu czasami sobie robię przerwy w ciągu dnia, wyłączam dźwięk w komputerze, tak żeby mi właśnie nikt nie przeszkadzał i odpalam <clears throat> swojego pilota. Nie pilota, pistoleta też nie, swój pistolet do masażu, o to mi chodzi. Ostatnio Blanka Lipińska go pokazywała u siebie na Instagramie, że właśnie zaczęła stosować, używać na nogi. Ja akurat jeśli chodzi o ten pistolet, to bardziej używam go tutaj na kark i ewentualnie na stopę, ale to wtedy zmieniam, ale bym się walnęła, było blisko, ale to wtedy zmieniam tą końcówkę na troszkę mniejszą i właśnie masuję sobie stopy. Teraz jak jest takie ładne słońce, no to aż się chce wychodzić na spacer i wiecie, no ja nie jestem mój organizm nie jest przyzwyczajony do zbyt wielu spacerów, bo jednak większość ostatnich <laughs> lat jeździłam wszędzie samochodem. Więc no jak teraz zaczęłam więcej chodzić, no to niestety jest tak, że stopy mnie bolą. Muszę po prostu na powrót, wiecie, zbudować swoją, nie wiem, odporność, czy też wytrzymałość organizmową. Ja nie umiem dzisiaj mówić. Zbudować, wiecie, swoją wytrzymałość, kondycję na nowo i tak dalej. Więc to niestety trochę czasu zajmie. Natomiast powoli właśnie to robię. Jak jest słońce, to wyjdę sobie na spacer w ciągu dnia czy wieczorem. Wiecie, mam taki mały cel w głowie, o którym nie będę Wam na razie mówić, bo dla kogoś ten cel może się wydać mały, dla kogoś ten cel może się wydać w ogóle jakiś pff, o czym ja mówię i nie bardzo chcę, wiecie, dyskutować na temat tego, czy ten cel jest duży, mały i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to jest mój cel. Mam taki cel w głowie, że może na wiosnę, lato uda mi się coś tam osiągnąć i powoli sobie do tego buduję. Więc tak, po prostu chciałam się do Was odezwać. Umyłam sobie dzisiaj na świeżo włosy, ale powiem Wam, że ostatnio mi się nie podobają, jak one się układają. Chyba czas na jakiegoś fryzjera i po prostu je podkręcam. I już nie robię, bo czasami robiłam lokówką, wiecie, te takie jakby takie spiralki troszeczkę inne, a teraz po prostu podkręcam jak na lokówkę, bo wtedy robiłam to prostownicą, mówiłam lokówką, prostownicą, a teraz podkręcam tak na lokówkę i wychodzi mi coś takiego i zdecydowanie bardziej mi się to podoba, ale powiem Wam, że myślę o tym, że chyba im potrzebna jest farba, bo już tych siwych włosów jest tak dużo. Ja wiecie, ja lubię mój kolor włosów, nie chodzi o to, że ja się, nie wiem, wstydzę czy coś. Ja zawsze lubiłam mój kolor włosów, jest naprawdę bardzo ładny, ale już jest sporo siwych włosów, więc tak myślę, żeby tak, wiecie, tak podbić troszeczkę, tak wiecie, zhuzh a little bit, tak wiecie, takie coś fajnego zrobić, więc myślę, że może właśnie mam jeszcze z Moroccan Oil tą właśnie maskę koloryzującą, tylko że ona daje taki bardziej bordeaux kolor, bo zresztą nazwa jest Bordeaux. A myślałam właśnie o takim bardziej miedzianym. No więc jeszcze zobaczymy, no po prostu na razie myślę, to wiecie, u mnie proces decyzyjny trwa od pomyślenia do zrealizowania jest naprawdę bardzo długa droga, tak więc na razie myślę, zobaczymy jak będzie. Może, nie wiem, czy akurat w łazience będę nagrywać cały proces nakładania farby, bo jednak no tam po pierwsze jest łazienka, więc jest bajzel, tam nie jest sterylnie, tak zresztą jak w mojej kuchni. Co chwila tam ja mogę posprzątać, za 2 dni jest po prostu znowu jeden wielki rozgardiaż wszędzie, więc nie wiem po prostu, <laughs> czy jakby będę w ogóle miała jak ustawić aparat i tak dalej, żeby to wszystko było widoczne i czy po prostu chce mi się, bo wtedy, słuchajcie, cały proces zajmuje 3-4 razy dłużej niż normalnie po prostu pójście i zrobienie czegoś. Weźcie to pod uwagę, jak na przykład oglądacie jakieś vlogi, bo moje vlogi są dosyć proste, one nie są skomplikowane. Ale weźcie pod uwagę, jak nagrywacie, jak oglądacie jakieś vlogi u kogoś i widzicie fajne przejścia, ładne ujęcia i tak dalej. Pomyślcie, ile to pracy wymaga, żeby właśnie ustawić tak aparat, żeby złapał to, co chce, żeby wiedzieć, że następne ujęcie chce zrobić takie, więc trzeba zrobić takie przejście, więc może nie pod tym jest naprawdę, wierzcie mi, dużo, bardzo dużo pracy. Tak więc ja bardzo podziwiam vlogerów, którzy to robią. Oni mają ogromną wiedzę w tym zakresie, ja jeszcze nie i też nie aspiruję trochę do tego. Ja po prostu nagrywam to dla własnej przyjemności, a nie żeby tutaj, wiecie, pokazywać jakieś super cool przejścia, tylko po prostu no, mam jeden aparat, <laughs> mam jeden statyw i jakoś to tam sobie robię. Dobra, bo zrobiłam sobie przerwę od pracy, żeby się pomasować, a większość czasu do Was gadam, a po prostu też nie chcę za długo przerwy robić. Ja mam jakieś takie bardzo duże poczucie obowiązku i chociaż wiem, że te 15 minut jest nawet okej i mój szef się w ogóle nawet na to zgadza, to mimo wszystko ja się czuję jakoś tak, wiecie, nieswojo, tak więc biorę swój booster, bo on się zresztą tak nazywa. Biorę swój booster, odpalam, ho! I masuję. To jest w ogóle pistolet, który ja dostałam w ramach współpracy z AliExpress i to było jeszcze na starym lokum moim w grudniu 20? Chyba tak mi się wydaje, że to było jakoś tak przed Bożym Narodzeniem jeszcze poprzedniego roku. No i cały czas go używam. To jest jeden z fajniejszych gadżetów, czy też urządzeń, jakie mam. Mam jeszcze, nie wiem czy pamiętacie, mam jeszcze takie urządzenie, które się tak, wiecie, zakłada, takie są ramiona. I też myślałam o tym, żeby go wyjąć, bo jednak bardzo mnie boli kręgosłup i on jest w stanie, wiecie, wymasować dosyć mocno tutaj plecy. No ale na razie wyjęłam ten, bo ten po prostu jeszcze używam też do stóp. Natomiast właśnie te dwa urządzonka do masowania to jest w ogóle, jest bardzo przyjemne. Tak więc podlinkuję Wam go na dole.
Nie wiem, czy akurat u tego sprzedawcy jest. Pamiętam, że jak ja go wtedy jakoś dostałam, to ta dostawa była bardzo szybka, bo on miał magazyn w Polsce. Tak więc może być tak, że właśnie są tacy, którzy mają magazyn, wiecie, gdzieś na przykład w Europie, bo już teraz większość sprzedawców na AliExpress ma magazyny w Europie, ale może być też w Polsce, no i też warto zwrócić na to uwagę i zobaczyć tam, czy możecie zaznaczyć ten kafelek Polska. Tak więc linkuję Wam na dole, jeżeli jesteście zainteresowane. Jeżeli macie w ogóle taki gadżet, to dajcie znać, jak Wam się sprawdza. Czy to jest jednak taki game changer jak dla mnie, czy stwierdziłyście, że nie, to nie jest dla Was, kupiłyście właśnie pod wpływem różnych takich recenzji namawiających i potem ciepnęłyście w kąt i w ogóle go nie używacie, więc z tym jestem ciekawa. Dla mnie jest fajny, tylko u mnie też jest tak, że właśnie czasami jest na wierzchu, ale wiecie, on jest duży i ciężki, a czasami go właśnie ładnie schowam do tej walizeczki, w której on przyszedł, do pudełka, bo ja oczywiście wszystko chowam jeszcze do pudełka, znaczy może nie wszystko, ale bardzo dużo rzeczy. Schowam do szafki i potem kilka miesięcy nie używam, a potem znowu wyjmę, znowu kilka miesięcy poużywam. I tak wiecie, w kółko. Chciałam tak trochę urozmaicić w ogóle tego vloga, bo tak dużo jestem tutaj w domu i nagrywałam dzisiaj na zewnątrz też, jak szłam, chciałam Wam pokazać właśnie żoliborskie uliczki, jak sobie idę i tak dalej, bo akurat szłam na terapię i no niestety jest taki po prostu wiatr, że to się w ogóle nie nadaje. Ja tam trochę też do Was mówiłam, więc po prostu połowy nie słychać. No i tak stwierdziłam, mówię, dobra, jeszcze kiedyś nagram po prostu, jak będę szła, więc trudno, odpuszczę sobie, ale wracając, odebrałam z paczkomatu moje zamówienie i bardzo dobrze się składa, ponieważ słuchajcie, dosłownie wczoraj, w sensie wczoraj jak ja nagrywam, więc jak wy to widzicie, to kilka dni wcześniej, wybiło 15 050, chciałam powiedzieć, aż tak dobrze nie ma, aczkolwiek może kiedyś do tego dojdziemy, ale 15 tysięcy subskrypcji na YouTube, więc w ogóle bardzo, bardzo mnie to cieszy, słuchajcie. I idealny moment, ponieważ właśnie wracając odebrałam z paczkomatu moje zamówienie z Allegro. Jakiś czas temu na Instagramie mówiłam Wam o tym, że oglądałam taki serial na Netflixie, aż musiałam wziąć telefon. Kobieta z domu naprzeciwko dziewczyny w oknie, czyli The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. To jest super czarna komedia, taki trochę, wiecie, z przymrużeniem oka o tych wszystkich thrillerach, takich, gdzie nie do końca wiadomo, co się dzieje i tak dalej. Nie bierzcie tego serialu w ogóle na poważnie, tam naprawdę nic nie ma na poważnie, tam po prostu nic nie ma sensu, ale jest bardzo fajny, bardzo mi się spodobał. I to, co mi się najbardziej z niego spodobało, to korkociąg, jakiego używa Anna, czyli główna nasza bohaterka, która łoi wina po prostu, wiecie, jak wodę. Ma kieliszek, który mieści <laughs> całą butelkę wina i po prostu pije tego na potęgę. I miała taki super korkociąg, stwierdziłam, mówię, ja się męczę.
Z takim oto korkociągiem, który się zacina czasami. Gdzieś tu muszę, wiecie, wkręcać, wykręcać. On tutaj właśnie ma niby taką sprężynkę, ale mówię, no nie, nie. Więc postanowiłam zamówić sobie korkociąg. To nie jest identyczny korkociąg, jaki ma Anna, ale mam nadzieję, że <laughs> będzie trochę lepszy. Więc, ponieważ jest 15 tysięcy, jest okazja do świętowania, to przy okazji w Żabce zakupiłam nową wersję mojego ulubionego wina, czyli Bon Villion. Nie wiem, czy tak się wymawia, ale... I to jest taka bardzo słodka wersja. To jest taka wersja białe, słodkie wino w ogóle z nutami brzoskwini, moreli i gruszki. Rozpływające się w ustach, gładkie, przepełnione aromatami owocowych konfitur przygotowanych z białych owoców. Trochę za słodkie jak na mój gust, ale w Żabce niestety są tylko słodkie te wina. Nie ma tych półwytrawnych. Półwytrawne są trochę dalej i trochę za daleko mi, żeby iść. Tak więc kupiłam po prostu dzisiaj to wino. Tak, że będziemy sobie świętować. Wyjęłam już ten oto otwieracz. Tu jest, o, okej. Tak wygląda otwieracz. To jest na niego podstawka, żeby tak, wiecie, elegancko nam stało ładnie w ogóle. Tak więc, słuchajcie, będziemy próbować otwierać wino. Tutaj jeszcze w ogóle dostałam nożyk do folii, ale powiem Wam, że ja nigdy takiego nożyka nie używałam i ja nie mam pojęcia, jak tego użyć. Tutaj w środku właśnie tu była ta podstawka, tu był korkociąg, tu jest jeszcze jedna taka sprężynka, jakby się tamtej coś stało. I ja nie mam pojęcia, jak się w ogóle to używa. Wygląda to, że to jest tak i co? I teraz tak po prostu sobie przyjechałam? Okej. Może. Może nie do końca mi wyszło. Wiecie co? Wiecie, jak ja folię otwieram? Ja folię z reguły otwieram o tak, od dołu i po prostu zdejmuję to w ten sposób. Nie bawię się takim nożykiem, bo ten nożyk, jakoś tak ja wolę, żeby cała szyjka była tutaj zdjęta i golutka, więc może bez takich ruchów. Więc teraz słuchajcie, poczekajcie, bo to będziemy testować. Może ja Was jakoś inaczej ustawię, żebyście też zobaczyły, jak się tym korkociągiem otwiera i czy w ogóle da radę. No dobra, chyba wszystko widać, więc to chyba powinno być tak. Najpierw odciągamy to, potem łapiemy o to w ten sposób. Teraz okej, tak to robimy, czyli wbiłam, mam nadzieję, że to widać, ale nie jestem pewna. Nie wiem, czy mogę to puszczać. I teraz powinnam wyjąć korek. Jest!
Uwaga! Bęk! Ha! Udało się! I teraz ten korek jakoś trzeba wykręcić z tej, nie wiem jak. Okej, dobra, tak. Tada! Faktycznie jest to na pewno szybsze niż kręcenie tym, tak więc spoko, fajnie, tylko że teraz nie mam, znaczy zatyczki, w sensie ja mam zatyczkę do wina, mam taką, o. I po prostu tak to wygląda. Korkociąg zdał egzamin. Wydaje mi się, że trzeba nabrać też trochę wprawy. Ona to tam, wiecie, ponieważ łoi tego wina <laughs> bardzo dużo, to ona to robiła pyk, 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 pyk i w ogóle minutę to zajmowało, ale zdecydowanie no na pierwszy raz to i tak wydaje mi się, że nieźle mi poszło. Następnym razem może pójdzie mi sprawniej, a pewnie za jakiś czas to już też będę jak ta Anna, wiecie, machać tym koreczkiem i szybko otwierać wino. Tak więc ogólnie spoko. Czekajcie, korkociąg kosztował 59 zł. Jest paragon. Tak więc podlinkuję Wam na dole. To jest na Allegro takich tego typu korkociągów, bo to są pneumatyczne chyba, nie wiem, jakąś taką mają nazwę. Jest ogólnie bardzo dużo. One są w jakichś tam zestawach, bardziej eleganckie, całe czarne matowe w pięknym pudełku za 100 zł, za 150. Za 59 chyba był najtańszy tego typu, jaki ja znalazłam. Stwierdziłam, że nie będę na razie wydawać więcej pieniędzy na to, bo nawet nie wiem, czy mi się sprawdzi, tak więc mamy korkociąg, mamy wino, można poświętować 15 tysięcy, a ponieważ na 15 tysięcy będzie rozdanie, to zróbmy tak, że pod tym filmem zostawiajcie mi pytania do Q&A. Wydaje mi się, że jest, no, z kilka miesięcy minęło od ostatniego Q&A. Zostawię Wam w ogóle odnośniki do ostatnich, jeżeli jesteście ciekawe. W zeszłym roku chyba były tylko dwa, tak mi się wydaje. Może więcej? Generalnie zostawię Wam odnośniki, playlista też będzie, jeżeli jesteście ciekawe, no bo wiadomo, rzeczy się różne zmieniają i tym podobne. Tak więc jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je na dole. Jeżeli chcecie wziąć udział w rozdaniu, to bardzo, bardzo, bardzo Was proszę, żebyście przed swoim pytaniem zostawiły R-kę w takich nawiasach kwadratowych. To nie jest skomplikowane, a naprawdę bardzo ułatwi mi po prostu wyszukiwanie tych właśnie pytań, które chcą wziąć udział w rozdaniu, bo możecie zadać pytanie i niekoniecznie chcieć wziąć udział w rozdaniu. Rozdanie będzie oczywiście dla moich subskrybentów, więc sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał. Nagród będzie kilka, tak więc spokojnie macie szansę, żeby wygrać jakieś nagrody u mnie, a jeżeli nie w tym rozdaniu, to pamiętajcie, że za kolejne tysiące na 16 tysięcy również będzie u mnie rozdanie, ponieważ u mnie rozdania są po prostu co 1000. Tak więc dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za te 15 tysięcy, to jest niesamowita liczba w ogóle. Jakoś tak jak zaczynałam ten kanał, to nawet nie zakładałam sobie, nie wiem kiedy ją osiągnę, co zrobię, jak ją osiągnę. To są dla mnie trochę takie abstrakcyjne liczby, powiem Wam, bo Ciężko sobie wyobrazić 15 tysięcy osób, które chcą subskrybować kanał, albo na przykład 10 tysięcy, które obejrzą jakiś film, więc to są naprawdę bardzo duże liczby, czasami trochę przytłaczające, czasami trochę takie onieśmielające wręcz, ale naprawdę wierzcie mi, że bardzo, bardzo to doceniam. Tak więc dobra, tyle w takim razie. Ja zaczynam swoje świętowanie. Jeżeli Wy na przykład macie ochotę, to też możecie poświętować ze mną w weekend i na przykład wypić jakiś toaścik za właśnie te 15 tysięcy. No i pamiętajcie, weźcie udział w rozdaniu. Jeszcze nawet nie zaczęłam pić, a już mi się język plącze. Tak więc jeszcze raz dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa.